Postęp technologiczny i dynamiczne zmiany na rynku pracy wymuszają na nas wszystkich ciągłe uzupełnianie wiedzy, a nawet pozyskiwanie nowych umiejętności zawodowych. Ania, Ola i Tomasz, chcąc świadomie planować swoją drogę zawodową i osiągać swoje cele, również muszą dostosować się do zachodzących na rynku pracy zmian. Ania, aby powrócić na swoje stanowisko pracy po urlopie wychowawczym, musi uaktualnić swoją wiedzę o podatkach oraz opanować nowe funkcje w programie rozliczeniowym. Ola, aby zdobyć wymarzony awans, nieustannie poszerza swoje kompetencje. Wie, że szkolenia organizowane przez jej pracodawcę to dla niej szansa na rozwój i większą pensję. Również decyzja o całkowitym przebranżowieniu, jak w przypadku Tomka, wymaga opanowania nowej wiedzy i umiejętności. Nasi bohaterowie, aby dowiedzieć się, czego wymagają pracodawcy i co da im przewagę na rynku pracy, mogą skorzystać ze zintegrowanego systemu kwalifikacji. Znajdą tam informacje z pierwszej ręki, bo w tworzenie Z S K zaangażowani są pracodawcy z różnych branż. Dowiedzą się także, w jaki sposób mogą formalnie potwierdzić wiedzę, umiejętności i kompetencje społeczne uzyskane podczas szkoleń i kursów lub podczas samodzielnego uczenia się. Chcesz wiedzieć więcej? w w w kropka kwalifikacje kropka edu kropka p l w w w kropka kwalifikacje kropka gov kropka p l.